Święta, jakby to powiedzieć, wielkiej tragedii narodowej. W związku z tym, że wczoraj pracowałem, więc byłem świadkiem tej tragedii, kiedy o godzinie trzynastej nasz sklep się zamknął. O trzynastej trzydzieści zamknęli w Elblągu Biedronki. <clears throat> To był kolejny dramat. Ale dzisiaj byłem dra- świadkiem dwóch dramatów. Dwa różne sklepy i dwoje ludzi po wodę życia. Święta wielkanocne źle mi się kojarzą właśnie z tym. Niedobrze. Okej. Okay. Spróbujmy sobie wyobrazić Jerozolimę za czasów Jezusa. Niedzielny poranek. Już od samego rana kobiety z otoczenia apostołów szykowały się, by pójść do, do grobu i przywitać zmartwychwstałego Jezusa. Miały naręcze kwiatów oraz dzban wody, żeby go obmyć, dać mu też do picia. Apostołowie zaś kończyli ostatnie przygotowania w sali, w której mieli hucznie przywitać Jezusa. Wszystko już było dopięte na ostatni guzik, ponieważ mieli całą sobotę na to. Wszyscy więc oczekiwali, że Jezus w pewnym momencie właśnie z tymi kobietami zjawi się w tej sali i zjedzą razem wspólnie wielkanocne śniadanie. Nawet Piotr postanowił troszeczkę pójść, wyjść przed szereg, przygotował już misę i ręcznik i tym razem postanowił, że to on wszystkim umyje nogi. Jezus wychodząc z grobu był lekko oszołomiony, bo nie spodziewał się, że ktoś będzie na niego czekał, a jednak były kobiety razem z kwiatami, dały mu coś dzban, żeby się napił. Jezus uznał, że hmm, jednak te trzy lata spędzone z tymi ludźmi nie poszły na marne, ponieważ są przygotowani i to fajne takie miłe zaskoczenie. No i kiedy tak szedł razem z nimi i rozmawiali o tym, co się wydarzyło, Jezus czuł taką dumę. Ach, fajnie. No i kiedy w końcu otworzyły się drzwi do tej sali, która już była udekorowana, uściskał się ze wszystkimi apostołami, którzy hucznie go przywitali. Od razu znalazł się Piotr. Siadaj, mistrzu, umyję wszystkim teraz nogi. Jezus mówi, wyciągnąłeś naukę, świetnie. Jezus też ucieszył się, widząc święco, święconkę na stole, ponieważ apostołowie w ciągu dwudziestu czterech godzin stworzyli bardzo szybko nową tradycję, która przeszła aż do naszych czasów. Podczas posiłku natomiast Pan Jezus chwalił ich za to, że nie zwątpili w Niego, ale z taką determinacją oczekiwali niedzielnego poranka. Powiem wam tak. Ludzie w naszym kraju wierzą jeszcze w większe rzeczy. Oczywiście, my wiemy, że tak nie było, ale naprawdę, kiedy byśmy przyjrzeli się temu, w co potrafią ludzie wierzyć odnośnie Jezusa, To okazuje się, że większość ludzi, którzy mówią o sobie, że są chrześcijanami, nie mają zielonego pojęcia o tym, co jest zapisane w Piśmie Świętym. No właśnie, więc dzisiaj zajrzymy jednak do Biblii, <laughs> żeby zobaczyć, co jest tam napisane. I na przykład otwierając Ewangelię Jana, rozdział dwudziesty, w wersecie dziewiętnastym czytamy, że nastał już wieczór tego właśnie dnia, pierwszego po szabacie. Uczniowie zeszli się razem, lecz z obawy przed Żydami zaryglowali drzwi. I wtedy zjawił się Jezus, stanął pośród nich i powiedział: pokój wam. Dlaczego apostołowie przyjęli postawę pełną strachu? Jak czytamy, z obawy przed Żydami. My mamy o tyle fajniej, że wiemy, jak to się wszystko skończyło i to, o, ale byli słabi, nie? Czego tu się bać? Mogli sobie w Biblii przeczytać, no ale nie mogli, bo jeszcze nie została akurat Nowy Testament napisany. Co to znaczy, że z obawy przed Żydami padł na nich taki strach, że nie tylko byli razem, ale także postanowili zamknąć szczelnie drzwi, aby nikt nie mógł się do środka dostać. Po pierwsze dlatego, że w związku z tym, że apostołowie byli Żydami, świetnie znali swoich rodaków. My też znamy świetnie swoich rodaków i wiemy, co, czego możemy się po nich spodziewać. Mogli przypuszczać, że śmierć Pana Jezusa może zapoczątkować prześladowania. Pewnie też dopuszczali do siebie taką myśl, że arcykapłan będzie chciał jednak za jednym zamachem wyłapać ich wszystkich, żeby zakończyć nie tylko sprawę Jezusa, ale także sprawę apostołów i całego tego chrześcijaństwa. Za jednym razem. Po drugie, pomimo tego, że byli już świadomi, że grób jest pusty, ponieważ z jednej strony przyszły kobiety i powiedziały, coś się wydarzyło, jest pustka. Z drugiej strony, może dotarła już do nich wiadomość, że zostali oskarżeni o to, że ukradli ciało. Tym bardziej spodziewali się kłopotów. Może ktoś wpadnie na pomysł, aby zrobić drugi pokazowy proces i oskarżyć ich o coś, czego nie zrobili. Po trzecie, ta atmosfera pełna smutku i rozgoryczenia wzięła się między innymi też z tego, że na własne oczy widzieli, jak ich rodacy w ogrodzie oliwnym zabierają ich Pana. Dwóch z nich było po części świadkami procesu w domu arcykapłana i widzieli, co się dzieje. Może też, tego akurat Biblia już nie mówi, ale może gdzieś, kiedy Jezus szedł ulicami Jerozolimy, zdążając na Golgotę, gdzieś tam stali w tłumie, przyglądając się i patrząc na to, jak wygląda ich mistrz. Wiemy na pewno, że pod krzyżem był jeden z nich i może to on też złożył im relację o tym, w jaki sposób zginął Jezus. Śmierć Jezusa dla nich oznaczała koniec marzeń, pragnień, oczekiwań. Ich przyszłość legła w gruzach. I świetnie skwitowali to dwaj uczniowie idący do Emaus, którzy nie mieli świadomości, że rozmawiają z Jezusem i powiedzieli do nich: a myśmy mieli nadzieję, że On jest tym, który będzie wyzwalał Izrael. A myśmy się spodziewali. Uczniowie poświęcili Jezusowi nie tylko swój czas, ale całe swoje życie. Zostawili to, co do tej pory robili i poszli za Nim. I przez te trzy lata byli z człowiekiem dzień w dzień. Widzieli, jak żyje, jak postępuje, co mówi. Siłą rzeczy gdzieś nawiązała się między nimi zażyłość, przyjaźń. I teraz, kiedy Chrystus nie żył, powstało pytanie, i co my teraz mamy zrobić? I Piotr jest tutaj fajnym przykładem, bo to jest człowiek, który zawsze ma in- inicjatywę. Pamiętacie, co zrobił Piotr? Wpadł na genialny pomysł, czytamy o tym w Ewangelii Jana w dwudziestym pierwszym rozdziale i trzecim wersecie. Mówi, dobra chłopaki, ja idę łowić ryby. Reszta dobra, to my też. W piątek wieczorem wszystko, co dla apostołów było ważne i cenne w życiu, przestało istnieć. Jakby ktoś odebrał im przyszłość. I pomimo tego, że były liczne świadectwa kobiet, które widziały pusty grób, że Piotr i Jan poszli, sprawdzili i mówią, nie ma. Dwaj uczniowie do Emaus po spotkaniu z Jezusem wrócili i mówią, słuchaj, widzieliśmy, widzieliśmy zmartwychwstałego Jezusa. To jednak przez ten strach, który apostołowie mieli, nie mogła się ta myśl w ogóle przebić do ich świadomości. Nie byli w stanie jakby przeskoczyć tego wszystkiego. I po czwarte, hmm, w ostatnich godzinach zrobili wszystko, aby zawieść swojego mistrza. Można powiedzieć, jeżeli coś w życiu można zrobić w parę godzin nie tak, to apostołowie dokładnie to zrobili. Piotr oczywiście tam próbował, wyskoczył z mieczem, będziemy cię bronić.
Pamiętacie, Piotr poszedł za Jezusem. I co zrobił? Trzy razy. Nie znam go. Tak naprawdę byli smutni, rozgoryczeni i pewnie nosili poczucie winy. Wcześniej mówili, nic się nie wydarzy, będziemy z tobą do końca. A teraz zostali z poczuciem winy, że tak naprawdę stchórzyli. Pozwolili, aby ktoś zabił ich mistrza. Więc tak naprawdę atmosfera była iście grobowa. I w końcu przychodzi do nich Jezus, jak czytamy w Ewangelii Jana w dwudziestym rozdziale od wersetu dziewiętnastego i powiada do nich: pokój wam. Po tych słowach pokazał im ręce i bok. Uczniowie ucieszyli się, że zobaczyli Pana, a Jezus znów im powiedział: pokój wam. Jak mnie posłał Ojciec, tak i ja was posyłam. Dlaczego uczniowie potrzebowali tego? Zobaczyć Jezusa, potrzebowali usłyszeć Jego głos i także dotknąć Jego ran. My jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że kto najbardziej chciał dotknąć? Tomasz, nie? Och, to niewierny był. Wszyscy chcieli. Tak mówią Ewangelie. Wszyscy oni chcieli. Tylko żaden nie był na tyle otwarty, żeby powiedzieć to na głos. Dlaczego chcieli? Nie dlatego, że dla sensacji. Wow, będę opowiadał moim wnukom. Dotykałem Pana Jezusa. Nie chodziło o jakieś mistyczne doświadczenie. Ale chodziło o to, że chcieli być pewni, że ta osoba, która przed nimi stoi, nie jest wytworem ich wyobraźni. Że nie jest jakimś mirażem, ale że jest to ten Pan, z który chodził z nimi przez trzy lata. Więc przychodzi Jezus i mówi, pokój wam. Albo mówiąc inaczej, chłopaki, przestańcie się już bać. Już po wszystkim. I drodzy, te słowa pokój wam są słowami, które też dzisiaj są chyba jednym z największych wyzwań dla nas, żyjących dzisiaj, tu i teraz. Ponieważ kiedy patrzy się na otaczający nasz świat, to powiem wam tak, naprawdę trzeba mieć wiarę, żeby mieć nadzieję w obecnym czasie, który się dzieje. Nie tylko wojny trwają, ale wszyscy robią wszystko, żeby były kolejne. Wszyscy się zbroją na potęgę, bojąc się, że za chwilę znajdzie się ktoś, komu znowu coś. Niepewność ekonomiczna to już teraz jest standard, nie? Przyjdzie poniedziałek i nikt nie wie, co się wydarzy, bo ludzie też mają różne pomysły. Ostatnio nawet przeczytałem, że szef Światowej Organizacji Zdrowia wieszczy, że przyjdzie kolejna pandemia. Powiem tak, ja nie oglądam telewizji, no ale czasami coś tam trzeba zobaczyć, no i strach się bać.
I takie wieści mogą przestraszyć nawet nas, chrześcijan. Apostołowie przez trzy lata chodzili z Jezusem, słuchali Jego słów, a jednak po Jego śmierci zamknęli się i się bali. Dlatego także do nas dzisiaj przychodzi Jezus ze słowami: pokój wam. Te słowa zachęcają nas do tego, żebyśmy w obliczu tego, co nas spotyka lub spotka, mogli jednak naszą nadzieję i ufność położyć w naszym Panu Jezusie Chrystusie. I tak jak jest napisane w liście do Filipian w czwartym rozdziale, w wersecie szóstym i siódmym, przestańcie martwić się o cokolwiek. Raczej w każdej sprawie, gdy się modlicie i prosicie, z wdzięcznością przedstawiajcie swoje potrzeby Bogu. A pokój Boży, którego nie ogarnie żaden umysł, będzie w Chrystusie Jezusie strzegł waszych serc oraz myśli. A więc kiedy próbuje do naszego serca zapukać niepokój, strach, weźmy to i przyjdźmy do Pana i powiedzmy Mu o tym. Boję się. A Bóg powie, no nie, no proszę cię, ile ty jesteś chrześcijaninem? dwadzieścia lat jeszcze się boisz? Ja się boję czasami. Modlę się o to, żeby Pan zabrał ten strach, ale czasami się boję. Ale w tym spotkaniu Jezusa z uczniami, oprócz tego, że przyszedł i powiedział, uspokójcie się, to także zganił swoich uczniów. W Ewangelii Marka w szesnastym rozdziale, w wersecie czternastym jest powiedziane, że później zaś ukazał się im jedenastu, gdy siedzieli przy stole. Wtedy ostro zganił ich za niewiarę oraz upór serca, ponieważ nie uwierzyli tym, którzy go widzieli zmartwychwstałego. Uczniowie nie tylko nie byli sobie w stanie przypomnieć tej całej nauki, którą głosił im Jezus przez trzy lata, ale także ten strach był tak wielki, że nie byli w stanie uwierzyć świadectwu ludzi, którzy przyszli i powiedzieli, grób jest pusty, zmartwychwstał. I drodzy, czasami, kiedy dopada nas strach, jakiś żal, rozgoryczenie, to naprawdę to Słowa Boże, nie, Słowo Boże do nas nie dociera, to przesłanie. Czasami ma trudność w przebiciu się. Tak jakby coś zasłaniało cały obraz. I czasami potrzebujemy, żeby ktoś po prostu nami potrząsnął. Obudź się. Przestań w końcu się bać i zaufaj.
Nie jest to miłe, bo czasami <clears throat> działa to jak sekator, który odcina nas od źródła naszych strachów i niepokojów. Ale przydaje się to, żeby człowiek w końcu na własne oczy zobaczył, że jest inna rzeczywistość. Rzeczywistość związana ze Słowem Bożym. Rzeczywistość, która jest prawdziwa, a nie urojona. Natomiast w każdej Ewangelii podczas spotkania Jezusa z uczniami pada jeszcze jedna rzecz. Idźcie i głoście Ewangelię. Skoro nas, chrześcijan, dopada strach, skoro my doświadczamy niepokojów i niepewności, to co dopiero mają powiedzieć ludzie, którzy nie znają Boga albo myślą, że Go znają? My wiemy, że lekarstwem na nasze strachy, na naszą niepewność, na nasze trudne chwile jest nasz Pan Jezus Chrystus. Tak? My wiemy, że modlitwa, a więc rozmowa z Jezusem, czyni cuda wokół nas. My wiemy, że kiedy zaglądamy do Słowa Bożego, przynosi to nam nadzieję, ale także udziela nam to mądrości. My wiemy, że śmierć, czy te trudności dzisiejsze, czy które przyjdą jutro, nic nie znaczą w obliczu Boga i wieczności dla tych, którzy zaufali Bogu. Ale ludzie, którzy żyją obok nas, tego nie wiedzą. Mówią, że wierzą w Boga, ale tak naprawdę, gdy przychodzi trudność, nawet nie wiedzą, jak do Niego przyjść. Oni nie znają nie tylko źródła, ale też Pana pokoju. Oni nie znają dawcy życia, tego tu na ziemi, ale też tego wiecznego. Dlatego Jezus dał apostołom nakaz, także ten nakaz odnosi się do nas. Idźcie i głoście dobrą nowinę. Ponieważ, drodzy, nasz świat tak fajnie się skonstruował w tej chwili. Kto widział, żeby na mediach społecznościowych ktoś wrzucał zdjęcia, jak jest niezadowolony, jak jest przykry, dobity, jak jest mu źle? To tylko wariaci tak robią, nie? Zawsze wszyscy są uśmiechnięci. Ale kiedy poznajesz człowieka, okazuje się, że jest to tylko fasada, bo za tym kryje się czasami wielka tragedia, wielka obawa tych ludzi, którzy tak naprawdę chodzą do kościoła, ale wychodzą stamtąd bez nadziei. Dlatego Pan Jezus powiada, zanieście im dobrą nowinę o moim pokoju, o życiu wiecznym, o zbawieniu.
Czasami może nam się, drodzy, wydawać, że dobra nowina nie ma już takiej mocy jak dawniej. To takie proste, nie? Uwierzcie mi, naprawdę to jest wielkie przesłanie. Tak wielkie, że ludzie aż są spragnieni tego, żeby ją w końcu usłyszeć, prawdziwą, dobrą nowinę. Ponieważ dobra nowina, w przeciwieństwie do lekarzy, terapeutów, ja do nich nic nie mam, do tabletek, ma to do siebie, że dotyka serca, a nie ciała. A to nasze serce musi doznać zmiany, a nie tylko nasze ciało. Dlatego, drodzy, fajnie, że uwierzyliśmy w Pana Jezusa, ponieważ mamy tą nadzieję na teraz, jutro i na wieczność. Rozkoszujmy się tym dniem dzisiejszym, bo to wielki dzień. Nasz Pan zmartwychwstał. Halleluja mu za to. Rozkoszujmy się też tym, że nawet jeżeli przyjdzie nam zejść z tego świata, prędzej czy później, to wiemy, gdzie trafimy. Tak? Trafimy do Boga i będziemy mogli w spokoju oczekiwać już na całą resztę, która ma jeszcze do nas dołączyć. Ale też zanieśmy to przesłanie innym ludziom, którzy tak naprawdę żyją z fałszywym poczuciem bezpieczeństwa, łudząc się, że kiedy umrą, ktoś tu na dole da komuś w łapę, żeby tam załatwić, żeby z czyśćca wylądować w niebie. Generalnie, kiedy przygotowywałem się do tego kazania, napisałem ich cztery, wybrałem jedno, ale pomyślałem sobie, że czasami ludzie żyją w takim mylnym przekonaniu, że Jezus jest słabym pośrednikiem. On niewiele może, dlatego są inni. Prawda? No i teraz sobie wyobraźcie, że macie takiego pośrednika świętego Bartosza. Okej. Nie? Przychodzi taki do Boga i mówi, słuchaj, ja tutaj się za Romana wstawiam, nie? I wyobraziłem sobie tą scenę, kiedy Bóg patrzy na Jezusa i mówi, kto to? Ludzie żyją w fałszywym przekonaniu, że to, co jest głoszone im z ambon, jest prawdą. A to jest fałszywa nauka, która prowadzi do piekła. Dlatego tak bardzo my jesteśmy potrzebni temu światu, żeby zanieść im prawdziwą nadzieję o zmartwychwstałym Chrystusie, który jest jedynym pośrednikiem między Bogiem a ludźmi.
Pewnego dnia Bartek umarł i w okamgnieniu stanął przed Bożym tronem. Tam zobaczył zmartwychwstałego Jezusa, który powiedział do niego: witaj w domu. A później żyli długo i szczęśliwie. To jest nadzieja. I drodzy, tego życzę wam, bo sobie nie muszę tego życzyć, bo wiem, komu zaufałem. Ale jeżeli ktoś spośród nas nie zaufał jeszcze Bogu i nie oddał Mu swojego życia, zrób to, bo trafisz do miejsca, w którym nie chciałbyś spędzić swojej wieczności. Natomiast jeżeli chciałbyś stanąć przed Bożym tronem i usłyszeć: fajnie, że jesteś w domu, to cóż możesz zrobić? Uwierz w tego, który umarł i zmartwychwstał, który też powróci pewnego dnia, aby sądzić żywych i umarłych. Dlatego, drodzy, to jest dobry czas, żeby podziękować naszemu Panu za to, że oddał swoje życie za takiego człowieka jak ja, który tak naprawdę był zepsuty do szpiku kości, a jednak Bóg postanowił się ulitować i dać mu szansę nowego życia.